Wy dopuszczacie rozwój zdarzeń, który polega na przykład na tym, że nagle się okazuje, że do łóżka wskakują jakieś zabawki, że mężczyzna prosi o to, żeby zabawić się w seks oralny. Czy w ogóle coś takiego bierzecie pod uwagę, Natalio?
No ja seksu oralnego nie uznaję.
A zapytam cię. A powiedz,
Nie wsadziłam sobie penisa do buzi, ja już tak mówię bardzo wprost.
okej, a co by było, jeśli na przykład fenomenalny, cudowny, uroczy, oddany, opiekuńczy, zaradny, seksowny, wierzący, kochający mężczyzna poprosiłby ciebie o to?
A niech se prosi.
Okej.
Czyli ograniczenie.
I tu właśnie wchodzimy na tą wrażliwość, że każdy ma inną wrażliwość. Ogólnie.
Inne potrzeby.
Ja bym się nie czuła, że mężczyzna mnie szanuje, skoro by ode mnie tego wymagał. Ja uważam, że takie rzeczy wzięły się po prostu z filmów pornograficznych. Kiedyś tego na przykład nie było. Kiedyś to było wstydem, żeby to...
Ale kiedy,
Zawsze było, tylko
Nie było?
ale co to znaczy
kiedyś były
No,
kiedyś?
gazetki,
czytałam bardzo dużo na
Ale, a wiesz, co było,
płytki.
ten temat i...
ale zaraz, ale kiedyś, czy mówimy o też Cesarstwie
Nie.
Nie mówię na przykład...
Rzymskim, średniowieczu, renesansie?
No właśnie.
To było zawsze.
Po prostu kiedyś było coś takiego, że jednak kobiety bardziej się szanowały. Teraz kobiety traktują swoje...
Nie, nie było, tylko się o tym nie mówiło albo się bardziej kryło.
Nie mówiło się.
Ale to są pierwotne instynkty, potrzeby, no.
Tylko tyle.
Nie wiem, gdzie się nie mówiło. U mnie w rodzinie się o wielu rzeczach mówiło. Chcę powiedzieć, że właśnie to jest, że to nie jest tak, że to jest niedopuszczalne i bardzo jakoś moralnie złe.
Ramono, bo czy dziewczyny, które uprawiają seks oralny, się nie szanują, twoim zdaniem?
Zabawki... Nie, nie uważam tak.
Okej.
Chodzi mi o to, że ja mam jakąś wrażliwość, mój mąż ma jakąś wrażliwość i może to być nawet różna wrażliwość pod kątem jakichś czy zabawek, czy czegoś tam. My jesteśmy w tej relacji, my dwoje, rozmawiamy na ten temat. Co wydaje nam się jakieś przekroczenie mojej... Ja nie jestem na takie coś gotowa.
To on to szanuje, czy wymaga tego dalej?
Co? Tak. Nie no, szanuję to właśnie. Rozmawiamy. Mówię, on ma taką potrzebę, ja mam taką potrzebę, taka pozycja, nie, ja mam taką pozycję dla ciebie do zaproponowania. Rozmawiamy na ten temat.
Ale seks analny jest dobry czy zły?
Co?
<laughs>
No słuchaj, bo wtedy nie ma możliwości prokreacji, czyli ogólnie się zabezpiecza tam ta para.
No, tak.
Ale nie sprowadzajmy seksu do prokreacji, bo według mnie właśnie to jest uprzedmiotawiające.